Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dziś zajmiemy się misją dziesiątą, misją o nazwie Kraina Palm. Czy tam będą jakieś palmy? Zaraz się przekonamy. Gramy więc na yy, Saladyna i Sultana. Gramy ze szczurem, czyli taki przeci- przeciwnik mocniejszy niż sojusznik. Mamy dużo złota. Powinno nam się udać, nie? Jak zwykle.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
Nawet nie musimy zatrzymywać gry, tylko po prostu zmniejszymy sobie tempo, żebyśmy się tutaj szybko rozbudowali. Targowisko najważniejsze.
Obiekt musi przylegać do istniejącego składu. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie zapasów.
Dobra. Już jest bardzo dużo drewna, więc wykorzystajmy to.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Powinno styknąć. Chyba. Wiecie, jak to jest w twierdzy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra. Obronę sobie zrobimy taką podstawową tutaj. Czyli dwie wieżyczki. Murek jakiś. Balisty dwie i oczywiście jakichś kuszników. Kusznicy są mi potrzebni. No, sprzedaliby się.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Powiem szczerze, żeby się sprzedali.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No, dobra. Zróbmy normalne tempo już. W sumie tyle, co już mamy budowane, to nam powinno wystarczyć do takiej szybkiej obrony.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
trzydzieści. Po, po piętnastu na wieżyczkę.
Uwaga! Uwaga! Szybki marsz! Uwaga!
Wasza łaskawość?
Na rozkaz! Naprzód!
piętnastu na jedną wieżyczkę.
Ruszać się!
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Jak możemy pomóc?
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Ser!
I piętnastu na drugą wieżyczkę.
Szybki marsz!
Jeszcze łuczników jakiś. Dobra. Na razie obrona jest satysfakcjonująca. Dobra, teraz trzeba tutaj kamień zacząć wydobywać. Tylko jakby to zrobić, żeby one tutaj dwa weszły. O, idealnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A! Czemu nie dziesięć? Tu już strzelają. Po dziesięciu tych raczej powinno wystarczyć. A, tam zrobimy więcej, to zawsze lepsza obrona będzie, nie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Budujmy sobie oczywiście większą ekonomię, żeby mieli co jeść, bo naprawdę zbudowałem dużo domków. Smołę możemy sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Co tu jest jeszcze ciekawego? Tu jeszcze jest kamień, ale to za daleko chyba trochę. Hmm, co tu jeszcze wymyślić? No, tutaj powinno pięknie wszystko padać. Przynajmniej na razie, dobra. Eee... A, wykorzystajmy to, czemu nie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
sześć będzie ok, tak mi się wydaje.
Nie masz wystarczającej ilości.
Browara nie będziemy robić w tej grze.
Jesteśmy atakowani.
Oni tutaj atakują, ale to raczej te ataki spalą na panewce, bo nie wydaje mi się, żebyśmy coś tutaj
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
byli w stanie stracić nawet. Dobra, nie mamy już ludzi.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. Oni nam tutaj wy-, wyciosają tego drzewa. O, właśnie, mam dużo drzewa, czyli zrobimy sobie łuczarzy. Nawet
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
i ośmiu, żeby po prostu oni wydobywali kusze, wydobywali. Tworzyli kusze, bo kusze są bardzo drogie, można je sprzedać. Na pewno droższe niż drewno, tak? Okej. Już mi się wydaje, że możemy myśleć nad, nad, nad jakimś atakiem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No, oni się strasznie rozbudowali, bo mają, mieli dużo złota. To już nieźle wyglądają, za niedługo będzie ten płakał o pomoc pewnie. Bo będą atakować jego, nie mnie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Co by tu jeszcze można było wymyślić? <laughs> Właśnie o to chodzi, że tutaj biegają i strzelają, ale, ale... Ale w sumie spróbujmy tutaj zacząć jeszcze wydobywać trochę żelaza.
Potrzeba drewna.
Może się uda. No już drewna nie ma. Dobra, jest drewno.
Wiadomość od sułtana.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
Dobra, nie wiem co ćpiesz, ale niech ci będzie. Właśnie jest taki...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Sułtan jest taki, wiecie, taki... Uuu. Jakby ćpał z trzy dni. Mefedron.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
La la lilej. La la lilej.
Jesteśmy atakowani.
Dobrze jest na razie. dwadzieścia pięć. Yy... Wiem co zrobię. Zrobię może z krowy i po pałkarzy.
Wiadomość od sułtana.
Tutaj jest dosyć dużo miejsca.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Potrzeba złota.
Złota nam brakuje. To niedobrze.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Cztery, oni tego za Boga nie zrobią. Na pewno nie będziemy mieli sera. Bo krowy będą co chwila brane. No nie ma miejsca tutaj na te krowy, kurczę. Jest za, za, za dużo drzew. Niby y, kraina y, jest zielona, ale niestety się nie da budować, bo jest dużo drzew strasznie, dlatego wybudowałem tyle drwali. Dobra. Coś słabo te kusze budują.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I oczywiście zbudujmy sobie wikiery.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Skoro już buduję... Skoro już buduję... To będę musiał wyciąć. Skoro już buduję... Yy... No nie wiem, co mam powiedzieć. Tak. To buduję, no. No to tu się długo, dużo roz, roz, rozgadywać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kurczę, coś mało tego kamienia przynoszą. Aha! Bo tu jest za dużo kamienia. To jeszcze pracowników trzeba. To chyba okej. Tutaj za, za, za dużo aż zrobiłem tych wołów. Dobra. To jest w sumie nasz główny środek yy, zarabiania.
Spichlerzu nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę, panie. Jesteśmy atakowani.
O, ten ma sześć tysięcy jeszcze. Już nie ma nic złota. No, nasz sobie radzi. W niego można zawsze brać jedzenie. On daje, inni nie dają jedzenia. Przykładowo sobie tutaj można wejść i poprosić o pięćdziesiąt
Twoi sprzymierzeńcy.
Wiadomość od szczura.
owocy.
Mój pan wysłał ci towary.
No i git, no. Zawsze tam coś więcej jedzenia, nie? La la lej lej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Param pim pim param. Dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mało kmieci mamy, więc dobudujmy jeszcze jakiś tam domeczek. Dobudujmy. No tutaj nie ma się jeszcze gdzie budować. Kurczę, tyle, żebym już tych drwali zrobił i dalej nie ma nic. Tego drwala można zniszczyć. On wtedy, wtedy będzie miejsce tutaj do czegoś. O, super. Też mogłem te krowy robić, ale dobra, nieważne.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I znowu nie mam, kurde, tych domków cholernych. A, tu pałkarze. Właśnie patrzyłem, gdzie, gdzie ci moi pałkarze są, gdzie oni poszli.
Tak jest, szef.
Ale są, także jest spoko. Dobra. Trochę tam ich pomęczymy naszymi łucznikami.
Jesteśmy atakowani.
Bo jak mówiłem, że sułtan tutaj nic, nic nie robi po prostu. Ma paru łuczników na bazie i to by było na tyle. Dlatego jego jest najła-, najłatwiej zniszczyć. Jeszcze możemy mu zabrać dużo złota.
Wiadomość od sułtana.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
O, ma tu łuczników trochę.
Wiadomość od sułtana.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
Pięknie. Ale bramy nie chcę zamknąć coś, więc cofnę sobie, bo on tutaj idzie. Ale dużo strasznie stracił w tym momencie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jeszcze trzydziestu ośmiu tutaj.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Sprzedajemy kuszę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, ser. Rusz!
dwunastu pałkarzy na razie mało strasznie. Ale kurde, tutaj już mnie zaatakował taką dosyć rozsądną armią.
Nie, no, no w, w staku wyglądało to groźniej, że tak powiem. Easy. Znowu mu wjeżdżamy, kurde no. Może by go teraz też zniszczył, szczerze powiedziawszy. Ja bym zrobił więcej pałkarzy.
Tak jest, szef. Co tak daleko?
Dobra. O, ten się już zbiera. Tylko nie wiem, czy będzie atakował mnie, czy będzie atakował właśnie naszego sprzymierzeńca. Jeżeli naszego sprzymierzeńca będzie atakował, to na pewno ten sprzymierzeniec będzie płakał o pomoc.
Wiadomość od sułtana.
Pierwszy atak...
Staw wysycha w oazie sułtana.
Pierwszy atak nie powinien być jakiś problematyczny, ale... Dobra, zróbmy teraz tak. Atak i żeby po prostu atakowali, bo oni tam ich nie sięgają, ale... Yy, jak tak się zrobi, to po prostu i tak strzelają wszyscy, zawsze coś tam trafią.
Ruchy, ruchy. Czego?
Można też zrobić takie coś, że atakujemy bramę
Tak jest, szef. Nawet się...
Wiadomość od szczura.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
i on jak... No właśnie. O to o tym mówiłem. Jak zniszczymy bramę,
Już są martwi.
to oni zaczną wychodzić. Wtedy my możemy tutaj ustawić y, łuczni- naszych łuczników konnych i...
Wiadomość od sułtana.
Zresztą zaraz zobaczycie.
Gałązki oliwne płaczą nad stratą sułtana.
Chłopaki, rozdepczemy.
Oni wychodzą.
Potrzebujesz nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Będą padać od, no, od naszych łuczników.
Czego? Nadchodzimy.
Trochę się cofniemy. Także taktyka, my friend.
Ruszać się, ps.
Taktyka. No i wjeżdżamy. Pierwszy przeciwnik zniszczony easy.
Wiadomość od sułtana. Tak jak Wiadomość od szczura.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Super.
Tak.
Cieszę się, cieszę się bardzo. Jak widzimy, po przyjściu do bazy mamy bardzo dużo złota już.
Nie masz wystarczającej ilości towarzyszy. Potrzeba nam broni, ser.
Więc jest spoko. Ogólnie strasznie zarosłem od, nas, od poprzedniego odcinka.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dawno nie było odcinka, no ale no...
Ruchy, ruchy.
Nie dałem rady po prostu to na, nagrać wcześniej. Się sezon kończył w Diablo, po drugie miałem studia. Teraz też mam studia yy, właśnie w weekend, także
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
jakby nie było, jest bardzo miło.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A trzeci rok licencjat, także no...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Pasuje coś się już na naukę chociaż, nie? Nie, nie dużo, ale coś trzeba.
Tak jest.
Pewnie gdy się to przesyła, ja tam coś jeszcze się uczę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jeszcze jutro mam cały dzień, czyli piątek, na naukę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No i egzamin naj-, najważniejszy.
Nadchodzimy. My są pałkarze.
Mam na weekend, także no. Będzie ciężko dwustu, ale powinniśmy dać radę. Chociaż nie będę ryzykował, mam dużo jedzenia, sprzedam to jedzenie, jeszcze do, dorobię sobie łuczników konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tak jest.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dajmy to drewno w sumie, bo potrzebne jest mi teraz.
Potrz- Jesteśmy atakowani.
Dobra, powinno tylu wystarczyć. Już nie będziemy... Ogólnie trzeba tych to zniszczyć i te, te mangonelle, bo one naj, największe straty robią naszym jednostkom. Jeszcze wyślemy tego naszego.
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności. Wiadomość od szczura.
Mój pan się zgadza.
No jak się zgadza, to napierdzielamy, no. O, mangonella dała o, się we znaki. To jest najważniejszy po prostu przyrząd oblężniczy, który trzeba zniszczyć podczas ataku. Jeżeli, jeżeli gra się moim stylem. Chodź, chodź, kolego. Pomożesz mi trochę. Coś tam zajmiesz ocza, oczy, oczy, ocza. Nie, nie ma takiego czegoś jak ocza.
Tak jest.
Ty to jest tak głupi jesteś trochę.
Potrzeba nam broni, sir.
Czego ci trzeba?
Co tak daleko?
Dobra. On tu już sobie zbudował wszystko. Tylko mu zniszczyłem. Dobra, celujemy w króla. Dlatego będą cały czas strzelać. Dobra, oczywiście zniszczymy tą bramę i będziemy
Już są.
Wiadomość od Saladyna.
czekać, aż oni będą wychodzić.
Sytuacja rzeczywiście wyglądała ciężko. Może trzeba zmienić plan.
Tak, już są, Mar. My są pał...
Pamiętam, jak grałem w to
Przecież oni są tchórzem podszyci. Czego ci trzeba?
po angielsku. The situation is grave indeed.
Potrzebujesz trochę prawdziwej. Rozdepczemy ich na... Czego? Nawet się nie zorientuję.
Maybe a change of plan is needed.
Już są, Mar. Tak, przecież oni są, my są chłopaki.
Wiadomość od Saladyna.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Łajno wielbłąda.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Ruszać się, ps.
Pięknie, pięknie.
Ruchy, ruch!
W sumie wjeżdżamy, co będziemy tutaj się pieszyć z tą misją.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się na twoją łaskę. Wiadomość od szczura.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Może być. No, jest okej, super. Kolejna misja gładko poszła. I no i co? No, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, zapraszam do komentarzy, bo naprawdę to mi pomaga. No i wydaje mi się, że odcinek będzie jakoś po weekendzie następny. Tak, tak myślę. Chyba że zdążę nagrać jakoś w weekend. Także dzięki za oglądanie i cześć!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.